Witam, witam bardzo serdecznie na dzisiejszej transmisji. Zaraz będą ludzie w szoku. Witam, <laughs> witam bardzo serdecznie w te niedługo święta. <laughs> Tak, on został kurwa nawalony tymi światełkami, że to jest hit. Dzisiaj z tatą to robiliśmy. <laughs> Także ząbek jest już świąteczny, nie tylko jest pingwinek, są nawet ozdoby. Będziemy przez cały grudzień to trzymać, potem no już zdejmiemy. Żeby nie było kiedyś jak z choinką, że tam pół roku była. Lepsze niż neony, no. Wiele lepsze. Super, super, super to wygląda. Pięknie ozdobiony. <laughs> Właśnie jak jakaś Mona Lisa. <laughs> Super to wygląda, no. Bardzo fajnie. Ja jestem mega zadowolony. Od razu tak świątecznie. Ja w ogóle mam nowy setup cały. Wy tego nie widzicie, ale tutaj to jest biurko nowe, wszystko inaczej jest ułożone, ledy, wszystko. Były takie zmiany, no. Wy tego nie widzicie. Mega fajne, mega fajne.